Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w kolejnym odebraniu nagród za weekendową ligę. Dzisiaj dwie paczki za 100 tysięcy, ale uwaga, udało mi się zdobyć elitę miesięczną. Nie warto było, naprawdę nie warto było tego zrobić.
Nie warto było, k***wa.
Ale cóż, Liga Weekendowa Mistrzostw FUT jest złoto 1, mogłem wbić elitę 3, miałem jeszcze 4 spotkania, musiałem wygrać 3 z 4 spotkań, ale nie grałem już, po prostu mi się nie chciało. Ale paczki za 100 tysięcy też jest spoko, też jest spoko, nie powiem, że nie. Jeżeli wejdziemy w ranking, właśnie tutaj widzicie, rozegrałem 36 spotkań, wygrałem 26, bo tyle potrzebowałem na elitę 3 miesięczną, więc tutaj sobie to odpuściłem, ale jeżeli wejdziemy do miesięcznego rankingu, mam 112 zwycięstw na 182 rozegrane, 18 meczów odpuściłem. Powiem wam szczerze, dałbym radę wygrać 140, mi się wydaje. 140, 130 na pewno dałbym radę wygrać, rozgrywając wszystkie mecze. 130, 150 może tak powiem, tak szeroko dam, jeżeli grałbym, ale na razie odpuszczę sobie, na pewno w styczniu nie będę grał tej weekendowej ligi, dość, mam dość, nie, więcej FIFA nie. Czekam na nagrody za miesięczną, to na pewno wam wtedy to przedstawię, to chyba będzie za tydzień albo za 2 tygodnie, a my no, otwórzmy paczki za 100 tysięcy, no cóż, dwie paczki za 100 tysięcy, ja na nic nie liczę, oczywiście, wiecie, będzie to będzie, nie będzie to nie będzie. W pierwszej nie ma walkoutu, troszeczkę się zmuliła, ale to będzie taka średniawka flara. Środkowy obrońca to będzie Howedes. No te karty 84 są coś warte, ale szału nie ma. Szaka właśnie, Howedes, to wyślę sobie na transferową. Welbeck może, Ter Stegen myślę też z takich tańszych tutaj. O, Renato Sanches na przykład. To też może się sprzedać. Reszta Quixel, tutaj raczej nie widzę nikogo, kto mógłby kosztować jakieś wielkie, wielkie sumy. No cóż, no wiecie, no to są paczki, to są paczki. Nie liczymy na nic, ale <laughs> nawet informa nie będzie? Nie będzie. Jest jakaś spora flara. Środkowy pomocnik. O, Nainggolan, okej, tutaj już jestem bardziej uśmiechnięty, bo ten Nainggolan kosztuje pewnie z około 30 tysięcy. Zaraz wam powiem dokładnie, 50 nawet, 45, więc tutaj jestem bardzo, bardzo zadowolony. Paczka, no powiedzmy, że nie się zwróciła, ale na pewno dosyć drogo to było. Rashford może jeszcze, Mustachio, bo ma wysoki overall. Czy jeszcze ktoś tutaj jest? Nie, nie ma, nie ma, nie ma. No powiedzmy, że jest ok. Wolałbym, żeby było lepiej, ale jeszcze 12 tysięcy zgarniemy, mamy 130 tysięcy, nie jest najgorzej. Na liście transferowej mam mnóstwo, mnóstwo zawodników, no z tych paczek za 100 tysięcy nie za bardzo mi coś leci, tak zauważyłem. Mamy Icardiego, Schneidera, jeszcze sobie posprzedajemy tych zawodników i będziemy mieli grube hajsiwo. Na co? Nie wiem, ale na coś na pewno.
Także ja Wam dziękuję, szybki odcinek, ale na pewno za 2 tygodnie około widzimy się w odbieraniu miesięcznej nagrody, gdzie będę miał 11 zawodników z Team of the Week, te, które były w grudniu, więc mam nadzieję, że trafimy coś grubego. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć.